Klub Aktywności i Rozwoju wraca do Polkowic. Niegdyś miał już tam swoją siedzibę, ale ze względu na wysokie koszty utrzymania klubu oraz brak zainteresowania ówczesnych władz samorządowych, fundacja musiała poszukać lokalu poza Polkowicami. Teraz się to zmieniło.
Dzisiaj tak naprawdę będziemy otwierać Klub Aktywności i Rozwoju, Polkowicki Klub Aktywności i Rozwoju, który ma służyć dorosłym osobom z niepełnosprawnością z terenu gminy Polkowice, aby mogli aktywizować się społecznie i zawodowo w czasie działań klubu.
Fundacja Eudaimonia, która udziela wsparcia osobom z niepełnosprawnością, chce podnieść ich jakość życia i rozwijać ich społecznie i zawodowo.
Formuła i te działanie my już realizujemy od 2016 roku. I tak naprawdę chcąc wspierać tylko osoby z niepełnosprawnością na początku, przy okazji udało nam się też pomagać otoczeniu. Właśnie opiekunom, rodzinom, pozwolić im na ten czas wytchnienia, na ten moment, kiedy mogą spędzić czas w inny sposób, a nie tylko zajmując się swoim niepełnosprawnym dzieckiem.
Klub Aktywności i Rozwoju w Polkowicach nie powstałby, gdyby nie wsparcie burmistrza Polkowic Łukasza Puźnieckiego, który, aby skutecznie pomagać osobom z niepełnosprawnością, powołał ich pełnomocnika.
Jest wiele takich działań, między innymi zostałem powołany jako pełnomocnik burmistrza do spraw osób z niepełnosprawnością niedawno i też mam zamiar działać w tym kierunku i niwelować bariery, które są wśród nas.
Dla pani Marty to miejsce jest drugim domem.
Dla mnie to jest jak drugi dom. Tutaj są ludzie, którzy pamiętają. Nie jesteśmy na chwilę, jesteśmy zawsze. To są ludzie, którzy dają nam serce, a my oddaliśmy serce im.
Gmina Polkowice dba o wszystkich swoich mieszkańców, tak aby każdy z nich miał w życiu równe szanse. Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.